Jesteśmy w opuszczonym pałacu. Sprawdźmy, czy K dwa coś wskaże. O kur. O kur. Czy coś za mną idzie? Czy jesteś tu ze mną? Czy mogę czuć się bezpiecznie? Chcę tylko z tobą porozmawiać. Za chwilę włączę urządzenie, dzięki któremu będziesz mógł się do mnie odezwać. Nie wiem jak wy, ale mam ciary na, na łapach, nie? Przychodzę w pokoju, nie chcę ci zrobić krzywdy. Chcę tylko porozmawiać. Czy idziesz za mną? Zostałeś na zewnątrz? Fuh. O kurde. Stoisz przy drzwiach? Idziesz za mną? Czy jesteś tu ze mną? Czy jesteś tutaj ze mną? Czy jesteś tu ze mną? Jesteś tutaj? Czy jesteś tutaj sam? Odezwij się do mnie. Przychodzę w pokoju.
Niedawno szedłeś koło mnie. Skala mi się świeciła na maksa. Jesteś tutaj? Czy jesteś tutaj ze mną? Odezwij się. Dlaczego się nie chcesz odezwać? Dlaczego się nie chcesz odezwać? Przed chwilą szedłeś za mną. Na K dwa świeciły mi się wszystkie diody. Czy jesteś tu ze mną? Jesteś? Czy jesteś koło mnie? Czy jesteś tutaj koło mnie? Czy idziesz za mną? Bo szedłeś za mną od samego dołu.
Świeci się co chwilę, widzicie? Jakby coś było koło mnie i ucieka. Ale od samego dołu do samej góry wskaźnik był na, był na maksa, dosłownie wariował. Może po prostu do pewnych pomieszczeń nie może wejść, albo po prostu może z nami nie chce rozmawiać. Są rzeczy, których nie idzie wyjaśnić, a do całej oceny całej sytuacji z sesji paranormalnej pozostawiam do waszej oceny. Ponieważ ja mam włosy najeżone na ręce, jestem tu kompletnie sam i nie wiem, co może mnie tu spotkać. Serdecznie pozdrawiam.